Dziś opowiem Ci o tym, jaki jest zakres obowiązków osoby pracującej z seniorem, opiekuna osoby starszej. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym filmie opowiem Ci kilka słów o tym, jakie są obowiązki opiekuna osoby starszej. Niejednokrotnie spotykam się z tym pytaniem właśnie, jakie są moje obowiązki, co tak naprawdę należy do moich obowiązków, jeżeli chcę być opiekunem osoby starszej. To dzisiaj opowiem Ci o tych najbardziej oczywistych, o tych najczęstszych obowiązkach osoby, opiekuna osoby starszej. Pamiętaj, że te obowiązki mogą się zmieniać, może ich być więcej, może ich być mniej, w zależności od tego, dla jakiego pracodawcy pracujesz, dla kogo podejmujesz pracę, współpracę, z kim zaczynasz. E, możemy tych obowiązków, tak jak już wspomniałam, możemy mieć więcej, możemy mieć mniej, mogą one być nieco zmodyfikowane, natomiast pewna baza, pewien fundament, chcę Ci właśnie dzisiaj o tym fundamencie i o tej bazie opowiedzieć. Punkt pierwszy to troska o higienę. Z pewnością wiesz, że jako opiekun osoby starszej będziesz proszony o to, by właśnie zająć się higieną osoby starszej, by chociażby doprowadzić osobę starszą do toalety, by pomóc jej w czynnościach higienicznych, w myciu właśnie w toalecie. Z pewnością to będzie jedno z Twoich kluczowych zadań. Kolejn-, do kolejnego zadania możemy doliczyć pomoc w ubieraniu się, w różnego rodzaju czynnościach, takich jak chociażby czesanie, mycie zębów, taka drobna higiena. To też będzie należało do Twoich czynności. Często, jeżeli jesteś opiekunem osoby starszej, będziesz się opiekował osobami leżącymi albo też sprawnymi, z jakimiś ograniczeniami. Często te osoby będą potrzebowały właśnie Twojego wsparcia, Twojej pomocy przy chociażby zapinaniu guzików. Często osoby starsze mają problem właśnie z tą motoryką małą, dlatego możesz się spodziewać takiego kolejnego zadania w Twojej pracy. Pranie czy prasowanie może także należeć do Twoich obowiązków opiekuna osoby starszej.
Senior często nie będzie w stanie tych czynności samodzielnie wykonać. Będzie chciał, byś to Ty właśnie go wspomógł w tych czynnościach dnia codziennego. Pranie, zmiana pościeli, prasowanie, sprzątanie to jest kolejny element właśnie w pracy opiekuna osoby starszej. To jest element, który tak naprawdę wiąże się z codziennością, z jakimś bytowaniem z osobą starszą. Tutaj osoby, które wyjeżdżają za granicę, z pewnością będą o to proszone, by właśnie posprzątały, by ugotowały, kolejny element, by ugotowały, by zrobiły zakupy, następny element pracy opiekuna osoby starszej. Czyli mamy tak naprawdę już taką niezłą listę. Jedno to jest właśnie higiena, praca z higieną osoby starszej. Dwa, to są te wszystkie czynności wspomagające w ubieraniu, w czesaniu, w, drobno, w drobnych czynnościach higienicznych. Kolejny element to jest element sprzątania, element gotowania, element zakupów, które należy wykonać, jeżeli właśnie zajmujemy się seniorem. Są to, zobacz, elementy, których tak naprawdę senior nie jest w stanie wykonać sam. On potrzebuje do tego pomocy, do, potrzebuje do wykonania tych prostych, wydawałoby się, czynności, czynności dnia codziennego, potrzebuje nas, nas jako opiekunów właśnie osoby starszej. Kolejny punkt to jest podawanie leków. To jest też pewien element naszej pracy, pracy opiekuna osoby starszej. Kolejny element wiąże się już z zagospodarowaniem czasu wolnego, no bo przecież nie przez cały dzień gotujemy, nie przez cały dzień robimy zakupy, prasujemy, sprzątamy, ale też od czasu do czasu mamy tak zwany czas wolny. I tutaj często możemy być poproszeni o to, by właśnie zaktywizować osobę starszą. Cóż to oznacza? Czyli dostarczyć osobie starszej takich form aktywności, które są przez nią akceptowalne, ale też dzięki którym będzie mogła się rozwijać, będzie mogła w nich uczestniczyć i się dobrze w nich bawić. Mam nadzieję, że te aktywności związane właśnie z czasem wolnym także i nam będą sprawiały przyjemność. Także i my będziemy się czuć dobrze, kiedy właśnie będziemy osobie starszej takie aktywności proponować. Zatem zastanów się, co mógłbyś robić w czasie wolnym z osobą starszą, bo prawdopodobnie będzie to należało do Twoich obowiązków.
Co więcej, jeżeli nie masz pomysłów, to zachęcam Cię do skorzystania z moich publikacji, z moich książek, ćwiczeniówek, które to właśnie spowodują, że pomysły pojawią się same. Dzięki temu, że zakupisz książki, które znajdziesz w wydawnictwie czas myślnik seniora kropka p l, będziesz miał taki zestaw, zestaw ćwiczeniówek, które możesz dać, kiedy nie masz pomysłu na nic innego. To jest tak trochę jak z dziećmi. Czasem dzieci y, możemy zabawić różnymi, różnymi zabawami, a czasem po prostu nie mamy już pomysłów na to, jak możemy się z nimi bawić i dlatego dajemy im różnego rodzaju właśnie ćwiczeniówki, zadania do wykonania. Ja proponuję Ci ćwiczeniówki dedykowane seniorom, zatem odwiedź już teraz wydawnictwo czas myślnik seniora kropka p l. Co więcej, mam dla Ciebie także szkolenia. W akademia myślnik czas myślnik seniora kropka p l znajdziesz szkolenia, które trochę otworzą Ci oczy, które spowodują, że mm, zdobędziesz inspirację, zdobędziesz także konkrety, konkretne ćwiczenia do pracy z osobą starszą. Także odwiedź koniecznie akademia myślnik czas myślnik seniora kropka p l, by móc się szkolić online. Co więcej, ja proponuję Ci kurs wideo, na którym będziesz widział moją osobę. I y, ostatni taki element y, pracy opiekuna osoby starszej to element związany z wizytami. Y, jako opiekun będziesz musiał właśnie dbać o to, by udać się z seniorem na wizytę do lekarza. Będziesz mu pomocą właśnie w tej czynności. Zatem podsumowując to wszystko, co powiedziałam w tym filmie, chciałabym Ci raz jeszcze powiedzieć, Ty jako opiekun osoby starszej tak naprawdę musisz wspomagać osobę starszą w jej codzienności. Takie jest ogólnie Twoje zadanie. Szczegóły już miałeś podane w tym filmie. Pamiętaj, że te obowiązki mogą się trochę zmieniać, mogą się trochę modyfikować w zależności od tego, dla kogo i gdzie będziesz pracował. Inne są, może bardziej skomplikowane, zróżnicowane, może tak bym nazwała, obowiązki opiekuna osoby starszej w domu pomocy. Inne są obowiązki osoby starszej w środowisku, czyli w domu. Jeżeli idziemy do pacjenta, to tam mamy trochę inne obowiązki. Zatem pamiętaj, W zależności od tego, gdzie przyjdzie Ci pracować, Twoje obowiązki mogą być trochę zróżnicowane. Jeżeli podobał Ci się ten film, to zachęcam, zostaw łapkę w górę, zostań ze mną, subskrybując mój kanał, wciskając na dzwoneczek, a ja życzę Ci dobrego dnia, dużo radości z tego, że jesteś opiekunem, bo pomagasz, dajesz siebie drugiemu człowiekowi, a cóż może być lepszego właśnie od pomagania, od bycia dobrym dla drugiego? Chyba nic. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin.